Ta historia zaczyna się w momencie, gdy pewien dobry pies wykazał niesamowitą troskę, przyjmując pod swoją opiekę maleńkiego kotka i wychowując go jak własne szczenię. Tak narodziła się niezwykła więź, historia o przyjaźni, zaufaniu i bezgranicznej miłości, która poruszyła serca wszystkich, którzy mieli okazję ją zobaczyć. Głównym bohaterem tej opowieści jest mały kotek o imieniu Skyle. Był drobną, puszystą kuleczką o śnieżno-białym futerku i błyszczących, pełnych ciekawości oczach. Jego spojrzenie zdradzało zarówno fascynację światem, jak i delikatną naiwność, tak typową dla bezbronnych stworzeń. Jednak jego życie od samego początku nie było usłane różami. Skyle przyszedł na świat w hodowli, gdzie nie traktowano zwierząt jak żywe istoty, lecz jedynie jako źródło dochodu. Krótko po narodzinach dostrzeżono u niego pewną cechę. Jego łapki były nieco większe niż u pozostałych kociąt. Dla zwykłej osoby mogłoby to być jedynie uroczym szczegółem, ale dla hodowcy stało się to wadą, oznaką defektu. W jego oczach Skyle nie miał żadnej wartości, więc postanowił się go pozbyć. Bez chwili zawahania zaniósł maleństwo do kliniki weterynaryjnej z poleceniem uśpienia. Los jednak miał dla niego inne plany. W klinice pracowała kobieta o wielkim sercu i ogromnym współczuciu. W przeciwieństwie do bezdusznego hodowcy nie dostrzegała w Skylerze wadliwego zwierzęcia, lecz kruchą, niewinną istotę, która potrzebowała miłości i opieki. Nie mogła pozostać obojętna wobec jego losu i, kierowana empatią, podjęła najważniejszą decyzję. Postanowiła zabrać kotka do swojego domu. Ten gest całkowicie odmienił jego życie i dał mu drugą szansę na szczęście. Nowy dom był dla Skylera zupełnie innym światem, ciepłym, bezpiecznym, wypełnionym troską i miłością. Ale choć było to miejsce pełne dobroci, on nadal czuł lęk. Największym powodem jego obaw było to, że nie był tam jedynym zwierzęciem. Wśród domowników znajdował się ogromny złoty retriever o imieniu Mouhitou. Dla maleńkiego kotka, który już raz doświadczył odrzucenia, obecność tak wielkiego psa była przerażająca. Każdy jego ruch wydawał się głośny, każdy krok potężny. W pierwszych dniach Skyle trzymał się na dystans. Jego drobne ciałko drżało, gdy ukrywał się w kącie, z szeroko otwartymi oczami obserwując otoczenie. Mouhitou, jako łagodny i mądry pies, zdawał się doskonale rozumieć obawy malucha. Nie narzucał mu się, nie próbował na siłę zbliżyć. Zamiast tego dawał mu przestrzeń, pozwalając powoli oswoić się z nowym światem. Ale z każdym dniem ciekawość kotka rosła. Obserwował Mouhitou z ukrycia, studiując jego ruchy i zachowanie. Zaczynał rozumieć, że ten wielki pies nie stanowi zagrożenia, przeciwnie, emanował spokojem i troską.
Pierwszy przełom nastąpił, gdy Skyle, czując się odważniejszy, podszedł do Mouhitou i nieśmiało dotknął jego łapy. Pies zareagował najłagodniej, jak tylko mógł, delikatnie poruszył ogonem i spojrzał na kotka z ciepłem w oczach. To był początek ich niezwykłej więzi. Mouhitou instynktownie przyjął rolę opiekuna. Gdy Skyle spał, pies czuwał przy nim. Gdy kotek bawił się w pokoju, Mouhitou ostrożnie mu towarzyszył. Nawet gdy Skyle próbował wspinać się na meble, pies z troską obserwował, gotów w każdej chwili pomóc. Tak narodziła się ich niesamowita przyjaźń, która zaskoczyła wszystkich. Mouhitou stał się nie tylko przyjacielem, ale też przewodnikiem i opiekunem dla Skylera. To, co zaczęło się od strachu i niepewności, przerodziło się w niezwykle silną więź, jedną z tych, które pokazują, że prawdziwa miłość i troska nie znają granic gatunkowych. Mouhitou, dzięki swojej niezwykle łagodnej i troskliwej naturze, intuicyjnie wyczuł, że przed nim znajduje się maleńkie, bezbronne stworzenie, które potrzebuje ciepła i ochrony. Już przy pierwszym spotkaniu zachował się z niezwykłą delikatnością. Podszedł powoli, ostrożnie powąchał małą, puszystą kuleczkę i położył się obok niej, jakby chciał powiedzieć: jestem tutaj, nie zrobię ci krzywdy. W jego oczach można było dostrzec tyle dobroci i zrozumienia, że Skyle, początkowo sparaliżowany strachem, zaczął stopniowo się rozluźniać. Po raz pierwszy w swoim życiu poczuł coś, czego tak bardzo mu brakowało: miłość i troskę. Od tego momentu między nimi zawiązała się niezwykła więź. Mouhitou stał się dla Skylera nie tylko przyjacielem, ale także jego opiekunem, przewodnikiem, a w pewnym sensie nawet przybraną matką. Nie odstępował go na krok, śledząc każdy jego ruch i z czułością obserwując, jak kotek odkrywa swój nowy dom. Gdy Skyle postanawiał eksplorować kolejne zakamarki, Mouhitou cierpliwie kroczył za nim, gotów w każdej chwili użyczyć mu swojej miękkiej sierści jako poduszki, gdyby kotek nagle się zmęczył. Pozwalał mu wspinać się na swoje plecy, zasypiać wtulonym w jego ciepłe futro, a nawet delikatnie masować go swoimi malutkimi łapkami. Dla Skylera ta troska była prawdziwym cudem. Kotek, który do tej pory znał tylko samotność i strach, nagle znalazł się w świecie, w którym ktoś się nim opiekował i pragnął jego szczęścia. Przestał szukać ukrytych zakamarków, w których mógłby się schować, zamiast tego zawsze zasypiał przy Mouhitou, wtulony w jego puszystą sierść i wsłuchany w jego równy, uspokajający oddech. Po raz pierwszy w życiu czuł się naprawdę bezpieczny. Z każdym dniem ich więź stawała się coraz silniejsza. Nie byli już tylko współlokatorami, stali się prawdziwą rodziną.
Skyle nauczył się ufać, a Mouhitou z radością kontynuował swoją rolę opiekuna. Ta niezwykła historia pokazuje, że miłość, troska i współczucie potrafią przezwyciężyć wszelkie różnice. W świecie, w którym ludzie często dzielą zwierzęta na wartościowe i bez wartości, ich relacja przypomina, że każda istota zasługuje na miłość i szansę na szczęście. Gdy Skyle rósł, jego pewność siebie kwitła. Kotek, który kiedyś był nieśmiałym, lękliwym stworzeniem, zmienił się w odważnego, energicznego młodego kota. Jego duże łapki, które hodowca uznał za wadę, stały się symbolem jego siły i hartu ducha. Mimo swojej nowo zdobytej niezależności, Skyle nie zerwał więzi z Mouhitou. Każdego wieczoru niezmiennie szukał swojego wiernego przyjaciela, by wtulić się w niego przed snem. Ten codzienny rytuał był dla nich obu przypomnieniem o tym, kto był przy nim w najtrudniejszych chwilach. Ich relacja była czymś więcej niż tylko przyjaźnią. To był dowód na potęgę miłości i opieki. Instynkt macierzyński Mouhitou dał Skylerowi wsparcie, którego tak bardzo potrzebował, pomógł mu dorosnąć i odnaleźć swoje miejsce w świecie. W zamian Skyle wniósł w życie Mouhitou radość, ciepło i poczucie celu. Stali się nierozłączni, dni spędzali na zabawie, odpoczynku i po prostu cieszeniu się swoją obecnością. To, co czyni ich historię jeszcze bardziej niezwykłą, to sposób, w jaki obala stereotypy. Powszechnie uważa się, że psy i koty są odwiecznymi rywalami, ale Mouhitou i Skyle udowodnili, że jest zupełnie inaczej. Ich więź to piękne przypomnienie, że miłość nie zna granic, nawet jeśli chodzi o różne gatunki. Delikatność Mouhitou i bezgraniczne zaufanie Skylera stworzyły przyjaźń tak czystą i szczerą, że każdy, kto o niej usłyszał, był nią poruszony. Nawet gdy Skyle dorósł i stał się silnym, pewnym siebie kotem, jego relacja z Mouhitou pozostała tak samo silna jak na początku. Nie wyobrażali sobie życia bez siebie nawzajem. Ich historia poruszyła serca ludzi na całym świecie, stając się żywym dowodem na uzdrawiającą moc miłości i na to, jak niespodziewanie może ona połączyć istoty, które na pierwszy rzut oka wydają się tak różne.
Historia Mojito i Skylera przypomina nam, że rodzina to nie tylko więzy krwi, ale przede wszystkim ci, którzy się pierwsi nas w najtrudniejszych chwilach, kochają nas bezwarunkowo i pomagają nam stać się najlepsza wersja siebie.
Pozostaje tylko mieć nadzieję, że ich niezwykła więź będzie trwała przez wiele kolejnych lat, niosąc radość i inspirację wszystkim, którzy o niej usłyszą. Ich historia to doskonały przykład współczucia, zaufania i miłości, które mogą istnieć między zwierzętami, i przypomnienie dla każdego z nas, jak ważne jest docenianie relacji, które dzielimy z tymi, którzy są nam naprawdę bliscy.